Zrobię coś kiedyś z tymi powiadomieniami? Jest tylko wyłącz powiadomienia, a nie ma czegoś w rodzaju nie pokazuj powiadomień w tym stylu? W sensie powiadomień o kamerce? Halo, halo, witam wszystkich, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to jest Deltarune. I będziemy sobie dzisiaj uciekać z więzienia i raczyć się, bo to whisky z herbatą. A cóż to? Wow, wow. We are the three former kings. We beg you free us. Once all four of us ruled together, but when the king arrived, everything changed. Trzech króli, ale czterech ich rządziło. Oh, my diamonds, my jewels, you must tell me if they are all right. Oh. Aha, czyli to jest takie królestwo tych kart, co nie? Bo mamy bossa teraz, który najpewniej jest po prostu królem pików. To jest król Karo. Król Serce jest po prawej i po lewej król Trefli. Na to by wyglądało. I was arrested for making puzzle without a license. License. I will never make another word search, promise. Since I didn't want to fight you guys, I got locked up. How can I? You guys seem way nicer than the king. A to jest co? Us animals used to be alone in these cages. Now everyone's here. So many new people. Wish we could go back to the good old days. When it was just us in these filthy cages. No wyglądają tak, jak takie cyrkowe wagony. Dobra. Winda. Alright, this lift should take us out of here. Now it might take a while, so get comfy, everyone.
Hey, Ralsei. You know Lancer's dad, the king? Yes. When we met him, you think... When we meet him, you think we will have to hurt him? Susie? I mean, I could easily smash him, but you guys, I know that's not really your thing. You are more about groveling like total losers. And I was thinking maybe I could do that too. Susie, you mean you want to try acting? Well... Susie, we would be happy if you acted with us. And don't worry, we will be there to help you. You won't have to figure it out by yourself. Sure, alright. Hey, Ralsei. Susie? Are you still gonna make those cakes? Well, will you stop making fun of me? Well, if I have to, I guess. Then I will bake you as many as you like, alright? Yeah, like you can make them that many, dude. Okay. Spoko. Well, this is our stop. Hey Kris, wait a sec. You know, I'm starting to realize it will be easier for us to get out of here if we all get along a little more. So next time we fight an enemy, if you tell me what to do, I will listen to you. But you know, don't tell me anything stupid, or I will go back to smashing heads, alright? Okay. Kris, I'm counting on you, okay? Oh, Susie joined the party for real. Wow. Zapis. U, ale muzyczka. No prawie jak z pierwszej Castlevanii. Elevator to top floor. Currently stuck at the top floor until someone rides it down. Co? A no tak, nie ma guzika. To Oho! A! Trochę jak Toho brzmiało. Act. Convince. Susie ma Magic? Root Buster. Root Damage. Blokuj. Blokuj. You try to explain why fighting is bad, but Rudin Ranger just became tired. Ła! Nie w tą stronę unikałem. Nie wertykalnie, tylko nie horyzontalnie, tylko wertykalnie powinienem. Okej. Pacify. Bo czemu by nie? Swoją drogą rzucanie nożami w różnym tempie jest dość niemiłe. Prosiłbym, żebyś przestał. Dziękuję. No to dalej. A coś zostało na poprzednim piętrze? We sold all of our beds to replace them with treasure. My back hurts, but life has never been better. Okay. Hey, it's you. You are that peaceful lighter. Wow, you even tamed the beast that was tormenting us. Beast? What beast? Oh, you even taught the beast to talk. Here, have a choco diamond. You got a choco diamond. <laughs> Looks like a family photograph. Normal everyday riches acquired from a legitimate source. Oczywiście, że tak. Naprawdę. Jeszcze by się przydała ta czapka, którą taki pewien jeden, co to nieważne kto miał z takim napisem nic nie ukradłem. Ale bym zrobił dużo, żeby mieć taką czapkę. Wyszedłem. Wow! Ale ja nie chcę.
Okej. Tędy nie przejdę jeszcze. Ale tu zapiszę. A? So the worms have decided to crawl out and play. Who's there? Hehehehe, tra. Those fools. I am Rose Card, thou our greatest adversary. Thou may have clawed past all those otherest conundrums, but those were created by utter weaklings. Now prepare yourselves for the strongest puzzle of those life. Toil Worms. Możesz po ludzku mówić? God. Damn it! Bye bye. Okej. <laughs> Okay. Pomyślałem, co się stanie, jak wyjdę i wejdę. Rules card was standing here. I think making block pushing puzzles is a totally hunky hobby. Okej. Cokolwiek powiesz. You opened the treasure chest. Inside was club sandwich. You put club sandwich in your items. Castle Bathroom Royal Flush. Currently occupied. Przez kogo? Lancera? Żyje? Ale mogliby zrobić, żeby te piętra... Nie! Tak. Flirt. The we had... Ła, za blisko. Ale to daje sporo na grazing.
Okej. Susie spared enemy. Wow. Okej, dobra. Załatwione. A! Zapomniałem, że oni to coś takiego robią. Potrójne sperowanie. I co ty na to? Poddał się. Wow. Hattie looked at you kindly. Your sins against Hattie were forgiven. Ua, zepsułem kamerę. O, znowu działa. Looks like Hattie sold all the gems and replaced them with beds. Looks extremely well slept. Spoko. Więc myślę, że tak też można, co nie? Można na przykład sprzedać wszystkie łóżka i mieć za to pieniądze, a można też wydać wszystkie pieniądze i mieć za to łóżka. Co ja zrobiłem? Ła. Co to był za dźwięk? Od kiedy skończyłem IB, to takie dźwięki dają mi ciary. O nie, znowu. <clears throat> Geheha. Those guys really think that was all I asked? Wrong. It's time for you to feel my real power. Behold my ultimate puzzle. Have at you. Ah! Ha! Ha ha! That wasn't really my ultimate puzzle. I have a way better one right here. Can we see it? No.
Bye bye. Ej. Okej, wygląda na to, że będzie z poziomu na poziom mówił z coraz mniejszą tą staroangielszczyzną. Z tym Toss you even hoist? Kojarzę taki właśnie obrazek z gościem w pełnej zbroi płytowej, trzymającym sztangę i Does you even hoist? Co tu się... Dobra. Patty is the second party member, it's the healer. She was in charge of catering the party. Unfortunately, the cake she commissioned was destroyed in a field somewhere. Brzmi, jakbyśmy mogli tutaj przynieść to naprawione ciasto. Tylko musielibyśmy je najpierw naprawić. It's a boombox, it's playing clubs music. Wiecie, bo clubs to są trefle po angielsku, a club to też klub, więc on puszcza klubową muzykę. It's a giant baseball for parties. Dlaczego? Oh, let us take your coat and put it in the toilet. Ha, which we don't even have. Please try the baseballs. Yeah, it's so many you choke. Do they eat sports? Then we can all play Twister. Just stay out of our way. We love the even by ourselves. We lose even by ourselves. I'm the first party member. I'm in charge of the DPS, Dancing Party Soundtrack. Okej. Spoko. Trefle to się jednak potrafią bawić. No co, no to chyba czas na piki. Shop. <laughs> Welcome to my shop, you ungrateful worms. I to jest ten słoik z robakami. Co mogę kupić? Fragrant Sauce, Heals, HP, Brave Axe, Dainty Scarf.
Defense Charm. Ale muzyka jest przyjemna. Sell the items. O, mogę sprzedawać itemy. To musi być alternatywna rzeczywistość, w której da się sprzedawać itemy. Shadow in the dungeon, worms. A bicycle is lovingly tackled into bed. Okay. That's something. Okej, tutaj były cztery te cośki i teraz kolejna winda. To jest chyba winda z Ride Elevator. Tak. Okej, zjeżdżamy na jedno piętro, tak? Mhm. Wiecie co? Zjedziemy na dół, wyjdziemy z zamku, pójdziemy naprawić ciasto. It's a door where the bake sale. To fix item. Oh, that cake is siphoned with energy. You must let me fix it. Hoo-ha! Let's feel my technique. The broken cake was fixed beyond recognition. The broken cake became the top cake. This is truly a tremendous cake. Use its power wisely. No to co, zamek. I zobaczymy, czy to zadziała. Oby. Mam taką nadzieję. Cholera, nie w tą stronę. Okej. Tak. Fajnie wygląda, jak ta winda się otwiera i ten Ralsei wypada. To było u klapsów, co nie? Co, nie mogę oddać tego ciasta? Nie. Is a tree for parties. Zrobiłem to na marne.
Smutne. Słyszałem, że ta gra jest taka dbała o szczegóły. Co, jeszcze jedno pięterko? Enough worms. Thou may have cheated through mine puzzles, but in combat thou shalt be scattered about. Come, knaves, prepared for battle with whatever this is. Ah, it's the enemy from earlier, but its crown looks different. It looks the same. Yes, with my control crown, I might control any disc-shaped life form. Oh no, it looks like it's in pain. It looks the same. Yes, the control crown is painful, but I'm certain this creature will feel it relief when it sees how much more pain thou will be in. Nie. Act. Susie's idea. Susie, you want to act? What's your idea? Well, how do I say this? I kind of need you for this one. That's fine, Susie, I will help. You want to apologize to it for earlier, right? A to nie jest to samo. To, że wygląda identycznie, to nie znaczy, że jest tym samym, rasisto. I just need you to stay still. Zrzuci nim, żeby mu ściągnąć koronę, tak? Kris, we gotta get that crown off its head. Help me throw Larcei at it. Okej. Tak. The crown loses a little. Okej, trzeba pamiętać, że... Ała! Żeby jak najwyżej ustawić rzut. Act. Throw. Ha! The crown greatly loosened. <laughs> To jest takie śmieszne. Takie zabawne. Act. Throw. Tudum.
Tak, throw. Starczy. You won! Got 0 XP and $8. Dark dollars. Why? Brilliant! Just brilliant! I know you couldn't do it, though great heroes couldst do it, though great heroes, though. Thou see it, that was merely a friendly test of thine abilities. But thou hast won, and now nothing blocks thine path. I personally could not be less of an obstruction. But luck be with you, heroes. Okej. Zapisik. Jest. Jest tron i tutaj zapisujemy, ponieważ resztę zobaczymy w kolejnym odcinku, ponieważ pewnie niedługo kończymy tą grę. Bo to tylko pierwszy chapter z 20, które będą wychodzić przez najbliższe 30 lat. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kanał dzisiaj może. Siema.